Ulica Kamienna i ta nieszczęsna ścieżka rowerowa. Ulica Grabowa, osiedle Leśne. Ostatnie godziny ładnej pogody, później ma padać. A znając nasz klimat, możemy się spodziewać, że będzie padać przez pół roku. Słońce, rower i hot dog to dobre połączenie. Niestety moja ulubiona budka z hot dogami zamknięta dzisiaj. No i jestem w Myślęcinku. Cała ta droga w zasadzie nadaje się do remontu. Łata na łacie, dziura na dziurze. Ale otoczenie piękne. Zaraz będziemy przejeżdżać pod wiaduktem kolejowym. O, właśnie, tutaj się pojawia. I gdzieś po lewej stronie będzie oznaczenie bodajże 18 południka, żebym go tylko nie przegapił. I to jest to miejsce. W tym miejscu przechodzi 18 południk łączący Myślęcinek ze Sztokholmem i Kapsztadem. Wokół piękny teren Lasu Gdańskiego, Myślęcinek, Bydgoszcz. Po obu stronach ulicy mamy rezydencję bydgoskich Carringtonów.
Ale wiatr daje. Jestem przy bramie Ogrodu Botanicznego w Myślęcinku. Przede mną piękne drzewa magnolii. Kwitną pod koniec kwietnia. Japończycy mają swoje sakury, a my mamy swoje magnolie.